Dzień dobry, szanowni państwo. Witajcie w kolejnym materiale na kanale. Moi drodzy, zima.
Hope you're clothed for the season, Raider. It's a good day for picking candleberries, but do beware of frostbite.
Ale ładnie to wygląda, nie? Moi drodzy, zima w Arc Raiders. Witam was bardzo serdecznie. Tak jak mówiłem wczoraj, troszkę chcę się wychillować i dzisiejszy materiał będzie absolutnie wychillowywujący. Będzie całkowita chillera, całkowita utopia, moi drodzy. A dlaczego taki tytuł? Ano z prostego powodu. Arc Raiders zostało uznane najlepszą grą multiplayer, moi drodzy. Mogę to gdzieś założyć to? O, mogę. Zostało uznane najlepszą grą multiplayer w The Game Awards, więc stąd taki tytuł. Moi drodzy, jeżeli chcielibyście więcej Arc Raiders, zapraszam serdecznie do polajkowania materiału. Natomiast musicie wiedzieć, że jestem absolutnym nowicjuszem w tej grze, więc bardzo, bardzo dużo rzeczy będzie dla mnie totalną nowością i dobrze, i cieszę się. A to, co teraz widzicie, czyli ten śnieg na mapie, to jest event. To jest wydarzenie, które bezpośrednio wpływa nie tylko na to, jak mapa wygląda, ale można nawet, moi drodzy, zamarznąć. Więc trzeba uważać na wszystko. Jeżeli chodzi o samo Arc Raiders, to ja będę robił dla was film. Aha. Patrzcie, jak mi zimno. W którym powiem trochę więcej na ten temat. Czy mi się podoba, co mi się podoba. Wiecie, o co chodzi. Natomiast dzisiaj chciałem właśnie zobaczyć sobie, z czym to się je. Bo musicie wiedzieć, iż granie, moi drodzy, w cokolwiek po Battlefieldzie 6 jest doświadczeniem zupełnie, zupełnie innym. O kuźwa. Aj, aj, aj. On kogoś zabił. A, bo oni się tam ekstraktują. Dobra. Niech się goście wyekstraktują na luzie.
Oho. Tak, wiem, że najpierw powinno się leczyć zdrowie. Dobra, przeszukajmy to. Nie mam oczywiście jakiegoś jasnego planu, wiecie, na tą rozgrywkę. Tak jak mówię, chcę sobie po prostu spróbować czegoś innego. Mam mniej więcej pozaznaczone rzeczy, których muszę szukać. Ups. Ups. Czy oni będą tu wlatywać? O. Tłumik do strzelby. No i fajnie. Ja się bardzo cieszę z tego tłumika dla strzelby. Dobra. Bardzo mi się podoba to, w jaki sposób zachowują się arki. Wygląda to mega jakby naturalnie. Może za dużo powiedziane, ale wiecie, o co mi chodzi. To jak gdzieś tam dryfują w powietrzu, nie? Robi to wrażenie. Ten cały projekt. No i w ogóle mapka zimowa wygląda całkiem spoko. Wygląda całkiem spoko. Wiem, że zbieram same śmieci, ale musicie wybaczyć. Jest taki troszkę Tarkov dla tatusiów, nie? Wszystko zlutowane. Dobra, gdzie pójdziemy? Musimy iść w tym kierunku na pewno.
Let's head home at the water treatment elevator.
Też jest dosyć mocno... O! Pająk. Mocno widoczność jest ograniczona, nie? Mam nadzieję, że to działa w dwie strony. A mi jest tu ewidentnie zimno. Ja jestem ciekaw, czy po jakimś czasie po prostu na tym śniegu to ja zamarznę. O nie. O nie. O nie.
Nie widzisz mnie, gnoju.
An ARC orbiter is en route.
Kuźwa.
The safe window is closing.
Dobra.
You have 10 minutes to return to Speranza.
Ciężko trafić
I repeat, 10 minutes.
w te tylnie wirniki, nie? Bo to one są najbardziej wrażliwe. Dobra, ja muszę spierdzielać stąd. A, i spada mi życie chyba. Jak jest mi tak zimno, tak, spada mi życie, widzicie? Tutaj nie mam czego brać. Bardzo ładnie wygląda ta zima, muszę wam powiedzieć. I nie jest to tak, że jest tylko, wiecie, jedna stara mapa zmieniona. <laughs> Tylko jest tego zdecydowanie więcej. Możecie mi swoją drogą dać znać, czy jak gracie w Arka, to gracie solo? Uuu, ile tutaj ludzi. Czy jednak się teamujecie z kimś? Co to? Ktoś już... Ta. Gościu woła o ekstrakt. Hello, mate. I'm friendly. Can I join you? Yeah, friendly, friendly. Okay, okay. No i pięknie, moi drodzy. Udało się wrócić. Żywym. Tym razem. O! A tam ktoś zginął. Uuu. Ale mi zimno. Daj mnie tam na górę, chłopie.
This is Tian Wen. You can call in a drop from a supply Station.
O, jestem bliziutko.
Just keep your gun at the ready when one comes down. They tend to be like honey to flies.
Uuu. Jestem bardzo bliziutko. Trzeba się pospieszyć, bo tutaj jest podobno dobry lucik. Możliwe, że to te. Tak to jest, jak człowiek nie wie, co robi, nie? A, widzicie. Trzeba mieć umiejętność odpowiednią. Uuu, ferro. Uuu. Lubię to. Bardzo lubię ferro. Chłopaki się biją. Tylko nie wiedzieć gdzie. Tam jest pająk. Na górze chyba jest, nie? Nie, no strzelają się tam na zewnątrz. Albo... Tu jest typ? Gdzie on jest? You should say you're friendly, mate. No mógł powiedzieć, że jest friendly, nie? Co on tu ma? Osłona, tyrolka. Lekka amunicja. Waza.
Oj! Kurwa. Jak się z tym walczy? Co? Nie wiem. W ten laser się strzela? Kurde, nie wiem. <laughs> Nie wiem. Nie wiem, jak się z tym walczy. Ale boję się tego. Albo dołem po prostu zejdźmy może. Chociaż podejrzewam, że to nas zabije. Friendly? Yo. Yeah, hello. <laughs> Haha. Starałem się w gościa nie strzelać, bo wiem, żeby mnie poskładał normalnie, nie? Wiem, że chłop by mnie poskładał. Zaraz będę, kurde, zamarzał. Zanim dojdę na te 155 metrów. Chyba w każdym tym pomieszczeniu można się skryć, nie? Dobra. Wiem, że nie musiałem tego robić. O kuźwa, pająk tam jest. Can you wait, please?
Hey man, come in.
Hey, thanks.
Hey man, but it's not our fight, so they fight against the heliporter and the kill score.
Holy shit, what happened here?
But wait, we have 8 seconds, 8 seconds, and
<laughs> Coś się tam stało. Nie wnikam co.